Wreszcie, po pięciu latach służby powracam, by poślubić Hannę.
Panie Kingsley Baldwin, witamy w kraju.
Hano, wreszcie dowiesz się, że tajemniczy sponsor opłacający twoje mieszkanie, czesne, badania, to byłem ja, twoja dawna miłość.
Sir, zgodnie z zaleceniem panna Hanna Smith będzie zatrudniona jako szefowa działów Sinclair Enterprise. Będzie mógł pan jej powiedzieć, że to pan zakulisowo to wszystko jej umożliwił.
Hanna jest genialna. To jej zasługa.
Dziś ceremonia podpisania umowy. Hanna zaprosiła pana, sekretnego prezesa Kingscorp.
Przyjadę, by się jej oświadczyć. Przygotujcie prezenty ślubne ode mnie.
Oczywiście. Zawieźć pana?
Nie trzeba. Od pięciu lat nie dotykałem amerykańskiej ziemi. Chętnie się przejdę. Tu się spotykamy, Hano.
Oto pan. Na zdjęciach wyglądałeś gorzej.
A pani to?
Charlotte Sinclair, prezeska Sinclair Enterprise, absolwentka Harvardu, dziedziczka fortuny, a to moja fura.
To jest nowa prezeska Hany. Nie może wiedzieć, że to ja jestem prezesem King's Corp. Nie przed dzisiejszą ceremonią. Kingsley Baldwin. Zawód: żołnierz wracający do domu. Niewyedukowany, a to moje buty.
<laughs> Zapomniałeś o jednym. Zostaniesz moim mężem.
Twoim mężem?
Tak. Moja asystentka przygotowała dokumenty, pamiętasz? Będę ci płacić dziesięć tysięcy miesięcznie przez trzy lata, potem rozwód i dostaniesz kolejny milion. W porządku, pora się pobrać.
E, przepraszam. Chyba mnie z kimś pomyliłaś. Już mam dziewczynę i będzie tu za chwilę.
O, ja... Przepraszam. Musiałam cię z kimś pomylić. Ellen, gdzie jest facet od ustawionego małżeństwa? Mówiłaś, że... Co? Co z projektem energetycznym?
Kojarzę ten projekt. Charlotte Sinclair zna się na interesach.
Projekt był strzałem w dziesiątkę, ale teraz straciliśmy miliony w zaledwie pół godziny.
Jest naprawdę źle. Jesteśmy w trakcie przetargu na inwestycje z Kingscorp. Nie może nam to przeszkodzić.
Sprzedaj wszystkie akcje.
Ale pani Sinclair, poświęciliśmy na ten projekt wiele lat.
Czasami trzeba zrobić krok do tyłu, żeby potem zrobić dwa kroki w przód. Potrzebuję tej inwestycji. Tylko tak mogę się wyrwać z tego małżeństwa, które wymyśliła moja rodzina. Sprzedaj.
Chwila. Nie jestem w stanie cię poślubić, ale mogę ci pomóc. Tak za około pięć minut NATO ogłosi umowę, która spowoduje ogromny wzrost cen zielonej energii. Twój projekt poszybuje w górę. Nie sprzedawaj. Będziesz żałować.
Skąd niby o tym wiesz? Z netu czy co? To nic osobistego, ale Sinclair Enterprise szczyci się najlepszymi analitykami danych na świecie. Jeśli oni tego nie przewidzieli, to nikt nie mógł.
Zaufaj żołnierzowi. To tylko kilka minut. Co szkodzi poczekać? Muszę przeprosić. Moja dziewczyna i jej matka już tu są. Poczekaj. Zaufaj mi.
Pani Sinclair, kto to był? Mam sprzedać?
Tak. Sprzedaj.
Poczekaj. Zaufaj mi.
Dlaczego chcę mu zaufać? Czekaj. To i tak tylko kilka minut. Zobaczymy, co się stanie.
Hano, kopę lat. Spójrz. Przez cały ten czas miałem ją. Ty i ja...
Kingsley, czas się rozstać.
Rozstać?
Mhm, tak. W rzeczy samej.
Wytrzymaliśmy pięć lat w związku na odległość. Czemu mamy się teraz rozstać? Teraz będzie tylko lepiej.
W ogóle tego nie widzę. Nas razem. Nie dasz mi tego, czego pragnę.
Dałem ci wszystko, co chciałaś. Czy to za mało?
Czy mówisz o tych kilku tysiącach przesyłanych co miesiąc? Czy ty wiesz, kim jest moja córka?
Jestem najlepszą badaczką biomedycyny w kraju i najmłodszą laureatką Nagrody Nobla. Nawet pani Sinclair, właścicielka Sinclair Enterprise, zaproponowała mi posadę szefowej działu rozwoju. <laughs> Będę zarabiać miliony.
A kim ty jesteś? Nikim.
Naprawdę masz o mnie takie zdanie?
Zasługuję na więcej.
Zapomniałaś już? Rzuciłem studia na Yale i zaciągnąłem się do wojska, żeby opłacić twoje czesne. Masz jakiekolwiek pojęcie, przez co musiałem przejść? Co widziałem na polu bitwy?
Jak śmiesz grać na moich emocjach? Jesteś zwykłym debilem. Nie prosiłam cię o to. Po pięciu latach nie masz absolutnie nic, nie licząc tego brudnego munduru.
Miej szacunek do munduru.
Heh, wróciłeś z wojska i co? Jesteś bezrobotny. Heh, mam cię utrzymywać? Nie wyjdę za mąż za żałosnego tchórza.
Tchórza.
Stawiałem swoje życie na szali. Nie tylko dla kraju, ale też dla ciebie. Jesteś doskonała w przekręcaniu własnych chciwych intencji w pełne chwały wymówki. Zawdzięczasz mi swój sukces.
Jak śmiesz sobie to przypisywać? Jesteś zwykłym, niewykształconym ludzkim śmieciem.
Kingsley, dałeś mi pieniądze, ale to marne centy w porównaniu z pewnym tajemniczym prezesem, który wspierał mnie z ukrycia.
Tajemniczy prezes.
Król Kingscorp. <laughs> Pojawił się znikąd po tym, jak wykończył kilku rynkowych potentatów i to w parę lat. Teraz posiada największy holding na świecie.
Ja jestem królem Kingscorp.
Wszystkie stypendia, środki na badania i dwa dyplomy. <laughs> Wszystko dzięki niemu, a nie tobie.
Rozumiem. Myślisz, że znalazłaś sobie jakiegoś super wspaniałego tatuśka, więc mnie wyrzucisz na bruk.
Ja tylko pragnę faceta, który ma wszystko. Nie jakiegoś frajera z niższej klasy. Osoby, która musi stracić rękę czy nogę, by mieć na czynsz.
Obraziłaś teraz moich kompanów. Myślałem, że będzie to radosny dzień, ale Hano, pokazałaś, jaka jesteś. Uwierz mi, pożałujesz tego.
Wciąż tego nie rozumiesz, co nie? Sinclair Enterprise wyprawia dzisiaj wielką ceremonię na moją cześć. Ludzie z wyższych sfer się zjawią, żeby mnie poznać. <laughs> Ty nawet nie masz zaproszenia. Dlaczego miałabym żałować, że rzucam kogoś takiego jak ty?
A czy wiecie, że to dzięki mnie dzisiejsza ceremonia się odbędzie?
Nie blefuj. Zaraz powiesz, że do Sinclair Enterprise też dostała się przez ciebie.
Dokładnie tak.
Wiesz, jak wielką firmą jest Sinclair Enterprise? Założone przez najbogatszą kobietę z list Forbesa? Panią Sinclair?
Mam cię już dość. Chcesz mnie znów zdobyć, ale tylko się ośmieszasz.
Minęło pięć minut. Po co go w ogóle słuchałam?
NATO ogłasza nową umowę. Akcje zielonej energii szybują.
Co? Więc miał rację. Teraz bez problemu będziemy mogli podpisać umowę z Kingscorp.
Gratuluję, pani Sinclair. Teraz nie ogranicza pani aranżowane małżeństwo.
Kim on jest? Przewidział przyszłość? Jest w nim więcej niż się zdaje.
A także prezes King's Corp potwierdził obecność na ceremonii podpisywania umów.
Legendarny król Kingscorp? Na mojej ceremonii? Upewnij się, by niczego nie zabrakło. Wszystko dzięki żołnierzowi. Kim on naprawdę jest?
Pani Sinclair założyła miliardową firmę bez niczyjej pomocy. To moja idolka. Lecz kiedyś ją prześcignę.
Ty, lepsza niż Charlotte Sinclair? Nie przeceniasz się, aby? Jesteś słaba.
Nie znasz mnie, Kingsley. Prezes Kingscorp będzie dziś wieczorem. I zobaczysz, jak mnie ceni.
Czyli owinęłaś sobie prezesa Kingscorp wokół palca, a on podaruje ci władzę, sławę i bogactwo, o których marzysz.
Czemu miałby wspierać Hanę przez tyle lat, gdyby miało być inaczej? Oczywiście mu się podoba. A on jest jedyną dobrą partią dla Hany.
Szkoda, że nie będziesz mógł mnie zobaczyć w blasku chwały, ale przynajmniej nie zje cię zazdrość, gdy zobaczysz mnie z prawdziwym królem.
Wow. Twoja arogancja zasługuje na nagrodę. Nie martw się. Zjawię się, zobaczę twój upadek.
Znasz się tylko na wciskaniu kitu. Zerwanie z takim tchórzem jak ty było najlepszą decyzją w moim życiu.
Zapamiętaj moje słowa.
Nie marnuj powietrza na tego żałosnego śmiecia, Hano. Chodźmy na zakupy. Musisz olśnić prezesa. <laughs>
Pięć lat razem i takie ma o mnie zdanie. Nie mogę się doczekać jej miny, kiedy się dowie, że to ja jestem tajemniczym prezesem.
Pięć lat poświęceń dla niej? Auć.
Uratowałem twoją firmę. To miało być dziękuję?
<laughs> Miałeś farta, ale odwdzięczę ci się. Biorąc z tobą ślub.
Wow, nie tracisz ani chwili. Właśnie dostałem kosza, a ty próbujesz się oświadczyć?
<laughs> Przestań się tak nadymać. Ja tylko próbuję ci pomóc w zemście. Nie chcesz zobaczyć jej miny wieczorem, kiedy ogłoszę na jej ceremonii, że jesteś moim mężem?
Interesujący obrót spraw. Dobrze. Panno Charlotte Sinclair, niniejszym przysięgam, że w dostatku i w biedzie, póki będziesz moją żoną, będę cię cenił i bronił każdego dnia z całych sił.
Ty? <laughs> Bronił mnie? Czy masz pojęcie, w co teraz wdepnęłam?
Tak jak mówiłem, w dostatku i w biedzie będę cię strzegł. Zaradzę wszystkim twoim problemom.
Jaki pewny siebie. Więc myślisz, że możesz mi załatwić projekt z Kingscorp?
Och, żaden problem. Pokaż mi swoją ofertę na projekt energetyczny, a zajmę się resztą. Obiecuję, dostaniesz dziesięć miliardów.
<laughs> dziesięć miliardów. <laughs> Będzie świetnie, jeśli dostanę jeden.
Zaufaj.
Wysłane.
Teraz chodźmy się pobrać.
O, ale tak od razu? Naprawdę wzięliśmy ślub.
Muszę przypudrować nosek. Wrócę za parę minut i ogłoszę, że jesteś moim mężem.
Kim są ci wszyscy ludzie?
To wszystko prezesi spółek zależnych pani Sinclair.
Mm.
Patrz, będą przychodzić i mi się podlizywać. <laughs>
<laughs> Tak więc to jest właśnie gwiazda dzisiejszej ceremonii. Najmłodsza laureatka Nagrody Nobla.
Pani Sinclair zaszczyci cię swoją obecnością. Nigdy wcześniej tego nie robiła.
Nie martw się. Będę pamiętać, żeby cię przedstawić... Przepraszam. Jak się tu wślizgnąłeś?
Zachowuj się. Nie muszę zakradać się jak ty. Ja po prostu wszedłem drzwiami.
Jesteś zwykłym kmiotem. To jest impreza firmy Sinclair. Nie stalkuj mnie i wynoś się.
Twoja arogancja naprawdę mnie zaskakuje. Gwiazdą dzisiejszego wieczoru jest pani Sinclair, nie ty.
Firma to wyprawiła, by powitać mnie w swoich szeregach. Rozejrzyj się. Jesteśmy elitą tego miasta. Hm. Ty tutaj nie pasujesz. Miej trochę szacunku i wynoś się.
Panie Dixon, pani Sinclair zorganizowała to przyjęcie w pańskim hotelu, ale ochrona dała ciała. Jak można pozwolić, żeby taki śmieć się tu wśliznął?
Gnojku! Jak śmiesz sabotować moją szansę zrobienia wrażenia na prezes Sinclair Enterprise? Wyrzucę cię stąd.
Tak jak mówiłem, nie musiałem się tu zakradać. Wszedłem głównym wejściem.
<laughs> To gdzie masz zaproszenie? Hmm? Nikt, ale to nikt nie wchodzi bez zaproszenia, chyba że jesteś panią Sinclair lub królem King's Corp.
To teraz już wiecie, kim jestem.